Oj, zobaczcie, tak wygląda mój tort noworoczny na dwa tysiące dwadzieścia pięć. Powiem Wam, że ten tort w tej, tort w tym, w tej formie dwadzieścia sześć centymetrów to ma wysokości trzy i pół centymetra, bo pewno jesteście ciekawi, ale jeżeli zrobicie go w formie, która jest mniejsza, na przykład dwadzieścia dwa centymetry, no to wtedy będzie bardzo wysoki, ale wtedy będziecie musieli włożyć jakąś wstawkę z papieru do pieczenia, żeby Wam nie wyszedł z formy. A jak weźmiecie formę dwadzieścia cztery centymetry średnicy, no to wtedy będzie ten torcik tutaj, ten biszkopt będzie wyższy. Włożyłam go teraz do takiego, do takiej formy, żeby zrobić krążki i już się zabieram do krojenia. Tak wygląda mój biszkopt w środku, mięciutki, nie jest za suchy, super. O, to jest ta część z, z górna. Co Wam powiem, ja pierwszy raz użyłam tego, tej formy do krojenia i nie jestem praktyczna, więc nie bardzo mi wychodziło to krojenie, nie wiedziałam, jak ukroić. Poza tym źle włożyłam jakoś ten nóż i tutaj ta pierwsza część jest tak ukrojona źle. Tutaj nawet dwa razy wkładałam, nie wiem, jak to mi wyszło. W każdym bądź razie druga część jest taka, no i ta trzecia z wierzchu. E, o. Niektórzy ściągają to, to też można, ale to ja tak nie będę tego ściągać, tak będzie jak jest. W każdym bądź razie tak wygląda, wygląda mój cudowny biszkopt, który nigdy nie opada. Widzimy się w dalszej części filmu. Oj, zobaczcie, tak wygląda mój tort noworoczny na dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ja go przełożyłam masą czekoladową i masą taką śmietankową. Dookoła dałam takie właśnie kolorową, taką kolorową posypkę. No i teraz zrobiłam takie różyczki kakaowe i po prostu położyłam winogron na szczęście, borówkę amerykańską na szczęście, granat na szczęście. Takie właśnie są tutaj zwyczaje we Włoszech. Nie wiem jak w Polsce, co na szczęście się kładzie, ale ja sobie takie rzeczy położyłam. Oczywiście brakuje pół godziny i będzie północ. Jeszcze raz Wam życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dużo zdrówka, radości, pomyślności, miłości. No i widzimy się na jakimś filmie. Link na tego, na tego biszkopta pozostawiam Wam w opisie tego filmu. Ciao! Buon anno!
Auguri, buon anno!
I tak wygląda mój tort noworoczny po rozkrojeniu. Ja tutaj powiem Wam tak, położę to, ok. Z tej strony tak nagram. Dałam masę czekoladową, mas, no możemy powiedzieć masę kakaową, później waniliową i tu waniliową. I tutaj, jak widzicie, wcześniej widzieliście właściwie, to położyłam te moje owoce. No jak smakuje, to już Wam powiem. Jedliśmy go o północy, a dzisiaj już jest pierwszy, pierwszy styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego. No to dojadam się tym tortem. Jest bardzo pyszny. <clears throat> Nasączyłam go tylko wodą z cytryną. Nic więcej nie dodawałam. Mówię Wam, że jest przepyszny. A masę, którą zrobiłam, ten krem do tego tortu, tak można powiedzieć, to ubiłam śmietanę, dodałam cukier puder i serek mascarpone. Jak zrobić taką, tą, taki krem do tortu, to Wam zostawię link, bo ja mam na kanale nagrano, nagrane. No cóż, życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Ten film się ukaże właśnie dzisiaj, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Ja się będę zajadać moim wspaniałym torcikiem. Piszcie mi, co takiego robiliście na Sylwestra. Czy mieliście tort noworoczny? Jaki tort? Kupny, czy sami robiliście? No i widzimy się na jakimś filmie. Pozdrawiam serdecznie z Rzymu.
Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego w nowym roku, dużo zdrowia, radości, miłości i widzimy się na jakimś filmie. A tutaj jeszcze Wam pokazuję, jak wyglądał biszkopt po wyciągnięciu z piekarnika, a tu już gotowy. A tutaj jeszcze na spacerze w mieście Fiumicino koło Rzymu. Pa! Subskrybujcie moje kanały. Przepisy jak u babci i Mangiare u Ewki.